Hej, tutaj Janek jeden zero pięć i witam was w nowym odcinku na kanale e, z Survivala, tak. E, nagrałem to tego sobie samego dnia, ponieważ e, tak mi się zachciało w sumie. E, chcę poeksplorować tę twierdzę, to czekajcie tego, bo tutaj budowałem ten schron, można by tak powiedzieć. E, tutaj sobie taką lekką drogę zrobiłem, ale no nie jest też zbyt bezpieczna, jak widzicie. Tutaj trzeba było jakąś lepszą drogę <laughs> zrobić, jeżeli ciągle tak, wiecie, tego balansać na granicy śmierci i życia. Więc dobra, no, yy, ja bym powiem, że to naprawdę tu jest przyjemnie. Wolałbym mieć tu tego spawn. To idzie złoto jakieś. To sobie weźmy. Dobra. Ja mam tylko dwadzieścia pięć tego, bo ja mam tego, ja mam szczęście, więc tego. Też to jest fajne, że teraz na terak, jak gdyby jak ja mam już tą czwórkę, chociaż to tak szybko się rozbijam. Też kwarcu ja można by wziąć, bo w sumie levela nie mam za dużo. Trzeba by uważać trochę jednak. No. A dzisiaj widzę, tak szybko coś zacząłem, e, a możecie ogólnie zostać łapeczkę w górę i suba na kanale, żeby nie wczoraj żadnych odcinków, jeżeli was ta seria jakkolwiek ciekawi. No. Więc tak, e, jesteśmy tutaj koło tego czegoś. Nie wiem dalej co to jest, bo nikt mi nie napisał, bo ja tak komentarz nie musi napisać pod tym filmem, bo on będzie dopiero... Ja nagrałem w środę, więc e, wy to zobaczycie w... Może nawet i w sobotę, bo może jeden dzień sobie przerwy zrobię wrzucania. Nie wiem, zobaczymy jak ja to zrobię. A jak to przejść? Ja musiał chyba przejść, przejść to, to przejść tego i tam po prostu tak. Tu w ogóle jest jakiś spadek duży. No można i tak powiedzieć. Uhuhuhuhu. Prawie bym zginął. Już raz zginąłem ogólnie i nie chcę więcej chyba. Wiecie, weźmy sobie może tędy jakoś. Nie wiem, dobra, jesteśmy. Mm, tutaj jest ta, ta e, twierdza. Mam nadzieję, że się nie obrazi, że on tutaj teraz zepsuje tą fortecę czy coś. Dobra, to sobie musimy zrobić o tak. Jak gdyby. Się schody zrobimy do góry, bo, bo nie ma tu wejścia niestety. Czekajcie, zjedzmy sobie coś. W ogóle dziwne jest ta, ta, nie wiem, twierdza, cokolwiek to się nazywa. Więc no, ale chociaż dostałem tego klatę chyba e, diamentową, więc to o tyle fajne, więc warto tego czegoś szukać. Bo jednak opłaca się tutaj przyjść czasem. To jest chyba dosyć będzie długi. Długi będzie to taki, e, tego dosyć długie schody będą. Hmm.
Ile jeszcze, no? Jaki ten filar jest duży w ogóle. Daleko jeszcze? O, bazalt widzę. A to daj tu. W ogóle bazalt. Mm, wypolerowane cegły jakieś. Dlatego doszło w jeden szesnaście, że no, że, że człowiek nie ogarnia. Wyszłem, wyszłem. W kolejnym odcinku chyba będziemy w ogóle porać, polować na Endermany, ponieważ jakby chciałbym wkrótce się może jednak udać do Endu. Tutaj, tutaj nic nie ma. Właśnie tutaj po to tylko, żeby zobaczymy pochodnie i wiedzieć, że tu nic nie ma. Aha. Spoko. Hm. Tam jest jakaś część tej twierdzy? Nie. To w tą stronę bardziej. No tu. Teraz schody trzeba to sobie zrobić. Fajne. Mm, tylko mnie nie spychajcie, no. Bo tutaj jest bardzo, widzę, nieprzyjaźnie. O, jeżeli coś mi teraz skoczy na głowę, to ja nie wiem, co ja zrobię. Dobra, nic mi nie skoczyło na głowę, żyję i jest dobrze chyba. Więc dobra. Bo niestety też enchantowałem miecz chociażby na cokolwiek i udało mi się odrzut jeden zrobić. To na tego, na szkielety będzie dobra. To mi szkielet? Nie. Coś jest? Nie. Tutaj też nie. A powiem wam, że ten las jest tego, co się tam pukło mi. <laughs> Więc co? Tak się troszkę przestraszyłem. Nieważne. Dobra, schodzimy niżej. Tu był ten spawner i blazy. Ojoj. Nie, teraz ja jestem nieśmiertelny i mam... E, no w sensie nie mam tego pod, nie mam tego jabłka złotego. Oby mnie nie gonili. Tu coś będzie? Eee, no nie wiem. <laughs> To, to fajny normalnie korytarz. Tam by trzeba było pójść, tylko że no ciężko, ciężko by tam pójść tutaj. Tu dwie baśki, trzy nawet. No i blaze. Oj, ała. Odejdź ode mnie. Mam odrzut. Chociażby jeden, ale mam. Dobra, jakoś może tak powbijamy. Bo blaze'ów tak na pewno nie powbijamy. Tego jestem pewien. Nie, nie zapalaj się, no. Mam jedzenie. Tu, daj sobie tu jedzenie.
Dobra. Jest kolejna, to... No, jakby nie ma różnicy, widzę. Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie i odejdź ode mnie. A z blazami to jest trochę gorzej, jak gdyby w tej kwestii. Może go tak wykituję, żeby nie trafi, ale no, nie, nie wyszło. Ile, ile to bije? W tą stronę coś jest w ogóle? Tak, e, zło, zło jest w tą stronę i się kolejny blaze zespełnił w tą stronę. Świetnie, świetnie. A nawet i dwa. A nawet i trzy. A nawet i tam jest cztery czwarty. <laughs> Halo. No, nawet i piąty się do, dołączył, widzę. Chwilę szósty się chyba dołączy może. Co? Przez jeść. Nie wiem, czy to jedzenie nam starczy na, na, na tyle. A ile się ich tu zespełniło? Halo. Nie powinno być. Oby tylko pigmena nie, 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 nie wkurzyć troszkę. No to, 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 to już w ogóle nie będzie miłe. O, o, udało się, udało się. Tam się udało. Widzieliście e, to, to pro normalnie, no. <laughs> Nieważne. E, no tu nic. No nawet tyle wasieka zero głowy, no. Byście dali chociaż. W tą stronę nic. To ja tutaj przyszłem tylko po to, żeby e, dowiedzieć się, że tu nic nie ma, no. Tak. Idziemy w drugą stronę. Czekajcie, co tu zamurujemy, żeby wiedzieć, że tu nie iść. Tu jest Barbara kolejna. A nie to Enderman. <coughs> Tu coś jest? Nie. Coś w ogóle w tej twierdzy jest? To jest dobre pytanie. Tutaj też nic nie ma. A tam to jest w ogóle impreza. Jakaś. Tam to jest normalnie jakaś impreza. Ludzie sobie normalnie imprezę wyrządziły. pięć czy sześć osób, no. Jeszcze by cztery, te cztery dołączyły, no to już w ogóle by tam było tego ciekawe. Ej, no halo, gdzie jest te, ta twierdza w ogóle? Tu jest coś, jakiś kawałek. Trzeba do góry bardziej pójść, widzę, bo w ogóle nic nie ma. Tu coś będzie? Po, poza kolejnymi blazami e, tego. Co tutaj tyle tych blazów jest? Halo.
No, kolejny blaze widzę, ale tam też widzę. Tu byłem. Ja tu byłem. Prawda, że ja tutaj sobie zrobiłem wejście. Hmm. No. Nie wiem, ja w tą stronę byłem, czy nie, bo już nie pamiętam. A tutaj jest zejście na dół, aha. Spoko. No i co, nie wejdziesz, nie wejdziesz tu, haha. Spadłeś sobie tu, teraz tu nie wejdziesz. Co? Nie wejdziesz tu. Ja mogę cię zabić z łatwością. Dobra, zjedzmy coś znowu. Idziemy na dół. Czy coś w tej twierdzy jest? Się tak zapytam, jakieś korytarze, cokolwiek. Ja może pójdźmy na tą imprezę bardziej, bo widzę, że tam może na tej imprezie coś będzie. O, tu na dole coś, coś można zejść. O dobra, tu byłem już. Jest kolejny spawner blazów. Tutaj jest, widzę, jeszcze większa impreza niż była, tylko już jeszcze z różnymi osobami. Bo więcej was tam nie ma? Przypadkiem? Więcej was tam nie ma? Naprawdę na wejściu? Takie niespodzianki mi robicie? Takie niespodzianki na wejściu? Ja łuku potrzebuję. Definitywnie. Tak zrobimy. Nóżki im zrobimy. Mam nadzieję, że mnie nie trafią tutaj. <laughs> Mam nadzieję, a jak to jest realnie, to... No, ale... Jeden mądry się znalazł. Dwa mądre się znalazły. No może to nie najlepszy pomysł jeść koło spawnera blazów. Za chwilę zginę. Odejdźcie ode mnie, zostawcie mnie w spokoju. Zostawcie mnie w spokoju. No, zabijecie tutaj, bo chociaż tyle. Tutaj teraz nie, przejdzie, nie przejdą tutaj żadne blazy. No, teraz. Skąd ja mam tak? Czy wy przestaniecie to robić? Halo. Ja tu zginę za chwilę. Już myślałem, że tutaj ktoś inny idzie. Ogólnie. Się zregenerujmy chociaż trochę. Bo na tę imprezę nie wyjdziemy.
Jeden mądry przeleciał to normalnie. Okej, udało się. Brakujemy to jeszcze jedną warstwą. Nie. Bo już można w ogóle przejść. Czy wy serio na to czekaliście, aż ja tu wejdę? Au, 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 au. Zginę? Pół serduszka. Pół serduszka. Tak. No, ty czekasz specjalnie na to? Aż ja tu zejdę sobie. No. Zostaw mnie w spokoju wreszcie. Dobra, to chyba tą skrzynkę akurat brałem. A nie, jednak nie, bo nie miałem miejsca. To po prostu weźmy skrzynki. O, tutaj widzę też imprezę, tylko większa. Bo ja nie wiedziałem, że tu mogą się też spełnić. A w ogóle jakie te miny takie... To jest najbardziej wkurzona mina w Minecrafcie, jaką widziałem. Ała! I bardzo bolesna. To jest najbardziej wkurzona mina w Minecrafcie, jaką widziałem. Jeszcze szkielet do tego, do coś jeszcze, coś jeszcze, jakaś... Tam jeszcze Barbara za rogiem jest, czy co? Za chwilę się okaże, że taki. No, drugi, no, do, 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 no na, na imprezę jeszcze drugi, no. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś tutaj jest. Zazwyczaj jak ja chodzę do twierdzy, to tyle tutaj nawet osób nie ma, tylko są na bardziej tych e, odkrytych e, częściach. A tu widzę na odkrytych i zakrytych e, są. Za niedługo będę musiał włączyć pisul po prostu, żeby... bo jedzenia nie mam, więc... No trzecia Baśka. Trzecia. Czwarta tu jest za rogiem. O dziwo nie. Co wy w ogóle tyle tych, tych spawnujecie, no. To aż dziwne. U, diament. Dobra, teraz w tą. Nie, z tej przyszłam. Tam się spełnianie. Dobra, tutaj kolejna piękna lawa. I dwie baśki. Kolejne. <laughs> I się zapisała tą lawą. O, chodź tu. Przyknę, będę cię bił. O, żadna ty tego nie dropnie głowy, bo może Withera bym zabił. Chociaż wątpię, że mi się to udało, ale... No, czy to, to, to jest już jakiś żart, prawda? To jest już jakiś żart. Gdzie tam nie było parę sekund. To jest jakiś żart. To jest jakiś żart. Czy naprawdę jest, wy nie macie się gdzie spawnować?
Prawda, wy nie macie się gdzie spawnować? No, dawaj. Po to tak chodzę. Dwie chyba tu są, albo jak nie więcej. No, nie dropnęła nic. No, chodź tu, no. Najpierw was muszę tego zabić. Żeby potem jego... Czy coś tam jeszcze za rogiem jest? Tak z ciekawości. Aha, no, pustka. Dobra, to dobrze widzieć, że... Czy coś tam na, teraz na górze może się zespełniło, co? Zaklejemy, zakleję sobie to, bo będę po prostu wiedział, gdzie, gdzie nie iść. Nie, ale ładnie to tutaj wygląda. Tutaj już niekoniecznie. Tutaj też nic nie ma już, więc można się wracać. Sobie zakleimy tu. Ciekawe, czy tam się coś znowu zrespawniło. Chociaż na moje szczęście tu się coś zrespawniło. Teraz w którą stronę? Widzieliście, jak, ja, jak to było blisko? Widzieliście, jak to było blisko? Abym, a, abym tu, tu zginął. Bo by wszystkie pigmeny się na mnie rzuciły. Już myślałem, że cię tu nie ma. Tu jest jakaś impreza? Tak. A mała. Tutaj coś nie. Dobrze idzie, że tu nic nie ma. Jedzenia nie, nie mamy. Już. Myślałem, że coś naprawdę nam zajdzie poniżej dziesięciu minut. Nawet i, ale jak gdyby to już to trochę dłużej trwa. A ja nie mam co jeść. Więc da się coś tu zjeść? Cokolwiek. Jak gdyby, nie wiem. Co ty tu robisz? Mam na ciebie pomysł. I co, już tu nie strzelisz? Już tu nie strzelisz. Czy coś jest w ogóle? Aha, nic. Dobra. Dobra. Chyba czekajcie, sobie to skopię taką parę kratek, może coś tu jednak będzie. No nie, pustka. No już osiemnaście minut eksploruję twierdzę. Hmm. Zazwyczaj to się nie robi aż tyle minut. Coś jest? Nie. Dobra, brodawki chyba sobie weźmiemy z tym. Ej, dlaczego ja taki szybki jestem na tym? Przecież to slowuję. Ja szybki na tym jestem. No. Co ja za boosta dostaję? Nie wiem. Ma jakiegoś się boosta na tym.
Znowu. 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 Dobrze, idzie, że no, teraz tu się przeniósł, to dobra, to robimy tak i idziemy sobie stąd. Ja, ja tu byłem. Ja tu byłem. Więc dobra, ja, ja tu byłem. Ja tu byłem. To jest najmniej, że jest takie tego... Ech, e, że to jest takie tego salon, nie salon, tylko... Jak to nazwać? Nie wiem, w sumie. Taki punkt kontrolny? Nie wiem. Tak zauważyłem, że ten punkt kontrolny to już nie punkt kontrolny. Dobrze mówię, bo tu już nic nie zeksploruję. No. A tutaj też można by zakleić nawet i ta droga prowadzi tu. Więc to zaklejamy. Idziemy do góry teraz. No, Blaze już jeden jest. Drugi. Bo ja, wiecie, ja nie chcę tak biegać na jedno, jednego Blaze'a, bo się okaże, że obok jest pięć tego, taka impreza fajna, więc jak gdyby ja wolę być ostrożny w tej kwestii. Już dwa są. No. Już trzy, a nie dwa. Się wydawało, że są trzy, ale dobra. Jakby nie bardzo nie to coś mnie zaskakuje od tyłu po prostu i tego tak, no a jednak trzeci się odnalazł. No. Ile pałeczek będę miał po tym wyprawie? Będę miał więcej pałeczek niż lutów po tej wyprawie. Wszędzie są blazy. Wszędzie. Ja się tu mam. Chociaż konia będzie można teraz z tego niewidzialnego zrobić sobie. Coś jeszcze będzie poza blazem? No nic. Hm. Teraz jak ja się tam odleję, to teraz tu imprezka jest jakaś. Może jednak aż tak źle nie jest. No, aż tak źle nie jest. Chyba. Teraz tu. No jednak jest jakaś tutaj tego. Jakiś szkielet. Nie wiem, ile już ich zabija mi, że zero czaszek, no. Nie, no dajcie też jakieś jedzenie, no. Bez takich tuneli. Tu, tu, tu nic nie ma. Tu coś będzie? Czekajcie. O, muszę odpalić słuchawkę. Coś tu będzie? Aha, nic. Hm.
No to dosłownie tutaj tylko jedna skrzynka z lutami. I kolejny blaze. Nie chcę mi się już stąd walczyć, naprawdę. Gdyby tutaj to, to zamknąłem, więc tu mogę zamknąć. Dobra, idziemy dalej. Ale ja to zamknąłem tak o, bo tak, więc i tak to może być zamknięte. Dobra, czy to wszystko w tej twierdzy? Bo to wydawała się mała. Naprawdę takie niespodzianki. Hm, jakie normalnie niespodzianki mnie tu czekają normalnie w tej twierdzy, naprawdę. Tyle niespodzianek tutaj. Wiecie, na chwilę na, na pokojowy dam, bo jedzenie już nie ma, a, jeszcze, a wszystkimi imprezami to mi się należy. Coś tu jeszcze jest, tak z ciekawości. Chyba tutaj może coś być, ale nie jestem pewien. W sensie zejdźmy sobie tu, ale gdyby nie wiem. Nie. Ja tu byłem. Tu wręcz byłem, więc gdyby... Nie, nic tu nie ma. Ja tu byłem? Się boję trochę. W sensie na razie to napisy sobie zrobimy, bo nie wchodzi. Napisy zrobimy. Ja tu byłem. No. Dlaczego to nie zabarykadowane? Nie wiem. Jak mało lutów tutaj było. Tutaj też nic. <laughs> Nic i nic i nic normalnie. Dobra, wrócimy się tamtędy już. Peacefulu i chyba koniec tego dobrego na dzisiaj. Dosłownie, ile mam pałeczek? Sześć tylko? Myślałem, że po tyle, ile ja blazów zrobiłem. Może to nie będzie zbyt, jak gdyby do, dobra statystyka, ale ile? trzydzieści dziewięć to sześć? To tak w sensie mam parę tam sztuk z grabieżą wtedy to zarobiłem, więc jak to by mało, ma, naprawdę mało. Tyle mi się wydało tych, a, a tak samo w ogóle zero głów, więc też tyle słabo. Tutaj też nic jak gdyby nie ma chyba. Ma, bardzo mała to twierdza, nie wiem, tak mi się wydaje. Mimo taka to trochę rozległa, ale tak mała według mnie. No, tam też byłem.
Nie wiem. Możecie napisać ogólnie, czy jeżeli oglądaliście do końca, czy coś może pominąłem. Mi się nie wydaje, że ja coś pominąłem. Tutaj... A tu się wejść nawet nie da. Hm. Właśnie to jest najgorsze, że to, to, to się tak słabo zawsze generuje. To twierdza. Więc dobra, ja sobie jestem tutaj. E, widzimy się w kolejnym odcinku i no w sumie pa.